Gdy trąbi bojowej odezwał się ton, wołając do broni Polacy. Do pułku przyleciał z nieznanych gdzieś stron i pierwszy się zgłosił do pracy. I chociaż mu obcym był armat zły śmiech, choć władał nie szablą, lecz piórem, Polaku rycerska ozwała się krew i szarym się odział mundurek. Hej, żołnierzu, ty nieznany, paliło go słońce i parzył go mróz, dygotał wśród słoty i śniegu. Do ręki zgrabiałej karabin uniósł i zawsze był pierwszy w szeregu. Gdy leżał w szpitalu osłabły od ran i śmierć mu zdawała się bliską, dyktował do księgi me imię jest Jan, a żołnierz jest moje nazwisko. Hej, żołnierzu, ty nieznany, choć tyle wycierpiał i tyle już mógł, nieznane przeznaczeń są drogi. Wśród jednej potyczki otoczył ich wróg i wyrżnął oddziałek do nogi. Po ciało nie zgłosił się ojciec i brat, jest spoczął we wspólnym gdzieś dole. I trawy porosły na polu, gdzie padł, i dzwonią liliowe kąpole. Hej, żołnierzu, ty nieznany.
Co roku dwudziestego dziewiątego czerwca gromadzi nas tutaj na Kahlówce apel ku czci poległym obrońców naszej drogiej ojczyzny. Te tragiczne wydarzenia z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku odcisnęły trwały ślad w historii naszej miejscowości.
Tutaj bowiem zginęli młodzi ludzie, przed którymi jawiło się całe przyszłe życie w niedalekiej już wizji wolnego kraju. Jednak nie dane im było dożyć chwil wyzwolenia. W momencie, w którym trzeba było przeciwstawić się wrogim siłom okupanta, stanęli oni w pełnej gotowości do walki za honor, za ojczyznę. Obce im były egoistyczne pobudki, tak charakterystyczne dla współczesnego pokolenia. Liczyła się jedna słuszna, wspólna sprawa, najwyższe dobro ojczyzna. Dla niej bowiem żyli i za nią umierali. Jeszcze kilka lat temu świętowaliśmy rocznicowe obchody tamtych wydarzeń w licznym towarzystwie kombatantów, którzy byli świadkami tragizmu, jaki niosła za sobą wojna. Wielu z nich pamięta walki także te, które miały miejsce na naszych terenach. Ich relacje, opowiadania są dla nas bezcenne dla poznania jakże znaczących faktów historycznych. Tego nie zastąpi żadna książka, żaden film. Dzisiaj tych osób, żywych obrazów historii mamy już naprawdę niewiele. Dlatego wykorzystujemy każdą okazję, każdą chwilę, by móc czerpać z ich wyjątkowych doświadczeń i dziękujemy im za trud, jaki ponoszą, by być tutaj w tym dniu wspólnie z nami. Żołnierze zgromadzeni w Światowym Związku Żołnierzy Armii Krajowej są dla nas odzwierciedleniem wartości patriotycznych, które pragniemy upowszechniać i pielęgnować. Stanowią dla nas wzór do naśladowania. Są drogowskazem, jakimi wartościami w życiu należy się kierować, aby życie to nie pozostało bez znaczenia dla ojczyzny i społeczeństwa. W tym dniu Hołd poległym żołnierzom, którzy swoimi bohaterskimi czynami tak wspaniale wpisali się w karty historii naszej ojczyzny, pragnie składać coraz więcej osób. Nie tylko tych starszych, ale także, co cieszy najbardziej, i młodzieży, którą mamy nadzieję będzie pielęgnowała tę wspaniałą tradycję i dołoży wszelkich starań. Pamięć o tych wydarzeniach była obecna w naszym społeczeństwie przez wiele kolejnych lat. Szanowni Państwo, pozwólcie, że dokonam powitania gości, chociaż już ksiądz proboszcz bardzo ładnie dokonał takiego powitania w kościele. Pragnę serdecznie i gorąco powitać przybyłych gości oraz uczestników dzisiejszej uroczystości. Witam serdecznie żołnierzy Armii Krajowej Światowego Związku Żołnierzy A K Koła numer jeden w Leżajsku oraz Koła Armii Krajowej z Łańcuta, ich rodziny oraz krewnych. Witam panią Janinę Stankiewicz z Feldmanów, osoba, która była świadkiem tych wszystkich wydarzeń na Kahlówce. Być może, że są jeszcze inne osoby, o których my nie wiemy, również chciałbym ich powitać. Witam księży, proboszcza parafii Tarnawiec, księdza Franciszka Gocha oraz wikariusza, księdza Wojciecha Wiśniowskiego. Witam przedstawicieli miasta Leżajska. Witam radnych gminy Kuryłówka z jej przewodniczącym panem Stanisławem Kotulskim. Witam członków Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Leżajskiej. Witam dyrektorów i nauczycieli szkół z terenu gminy Kuryłówka wraz z przybyłymi uczniami i młodzieżą.
Wspólnie z komandantami koła A K w Leżajsku wiązankę również złożyli komandanci koła A K z Łańcuta. Teraz
Spacer. No to wszystkiego najlepszego.